Oddano hołd powstańcom styczniowym, którzy walczyli z zaborcą w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku. Oficjele i władze samorządowe złożyli kwiaty pod tablicą na budynku przy ulicy Sienkiewicza i na kaplicy przy ulicy Łęczyckiej. Powstanie styczniowe było drugim zrywem niepodległościowym w dziewiętnastym wieku i trwało od dwudziestego drugiego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego do jesieni tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku. Zasięgiem objęło ziemię zaboru rosyjskiego. Miało charakter wojny partyzanckiej, w której stoczono około tysiąca dwustu bitew i potyczek.
Od osiemnastego wieku historia Polski jest to ciąg yy, walki o niepodległość. Zaczęło się od Konfederacji Barskiej, powstanie kościuszkowskie, epoka napoleońska, powstanie listopadowe, które najwięcej nadziei chyba przyniosło Polakom, wiele zwycięstw, ale jednak przewaga rosyjska zwycięstwa. Po tym powstaniu na trzydzieści lat yy, można powiedzieć spokój, ten spokój rosyjski zapanował. Wielu Polaków yy, uważało, że czas na pracę organiczną, nie czas na walkę i yy, trzeba wyczekać odpowiedniego momentu.
I właśnie tym momentem był styczeń roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego. Choć powstanie zostało stłumione, to duch walki nie został wraz z upadkiem powstania pogrzebany.